Kapłani i prorocy mówią do przywódców i do ludu Izraela, domagając się śmierci proroka Jeremiasza. Z kolei prorok Jeremiasz tłumaczy im, że mówił im trudną prawdę, że wzywał ich do nawrócenia, do opamiętania, do posłuszeństwa Bogu ze względu na Bożą wolę, ze względu na ich ocalenie. Upominanie nie jest proste. Warto, kiedy chcę kogoś upomnieć, wcześniej przyjrzeć się swoim intencjom. Co mam na celu? Czy chcę się zemścić? Chcę się odegrać? Chcę komuś dowalić? Czy może chcę kogoś naprowadzić na właściwą drogę? Biorę też wtedy, ryzykuję to, że może ta osoba przestać mnie lubić, ale również ryzykuję pogłębienie prawdziwej, mądrej relacji.
Tak powiem szczerze, że niełatwo w tej Ewangelii dopatrzyć się dobrej nowiny. Ta historia sama w sobie jest straszna. Ona jest bardzo brutalna. Młoda dziewczyna, pewnie ładna, delikatna sama w sobie, która pewnie ma kilkanaście lat, niesie na misie dopiero co obciętą głowę Jana Chrzciciela. Ale też same powody ścięcia Jana są tak po prostu głupie, są naiwne. Przez przysięgę złożoną po pijanemu ponosi śmierć największy z proroków. Ratunek dla nas przychodzi w ostatnim zdaniu, w którym czytamy: uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli Jezusowi. I to jest dobra nowina. Są takie Ewangelie ostatniego zdania, że ostatnie zdanie jest dobrą nowiną dla każdego z nas. Co jest tą dobrą nowiną w tej Ewangelii? To, że ci uczniowie poszli do Jezusa. Bo cokolwiek by się działo w naszym życiu, na jakie zło byśmy nie patrzyli, kiedy opowiemy o tym Jezusowi, to mamy szansę sobie z tym poradzić. To zaczyna się dla nas jakoś prostować, układać. Może uciszają się nasze emocje, przygasza nasza złość na to, co widzimy i czego doświadczamy.
Bo cokolwiek by się działo w naszym życiu, warto z tym przychodzić do Jezusa i Mu o tym opowiadać. Bo bywa tak, że tylko On jest w stanie przez to nas przeprowadzić.